A witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla raków na listopad dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Rozkład będę robiła z talii Wizards Tarot. Myślę, że wystarczy. No i zobaczmy, co tutaj dla raczków na, na listopad dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Energia miesiąca. Hmm, mamy tutaj y, pięć y, denarów. No więc tutaj y, no, jest dużo, bym powiedziała, e, rozczarowania, e, smutku, mm, niewidzenia szklanki do połowy pełnej, tylko pustej, skoncentrowaniu się na jakichś brakach, tak? No, oczywiście mogą to być różnego typu braki, ale jest tutaj właśnie to koncentrowanie się na tym, czego nie mamy, tak? Może w wielu obszarach życia całkiem nieźle nam się tutaj powodzić, a jednak koncentrujemy się tylko na jednym, jakby tylko ta jedna sprawa była najważniejsza, tak? Więc no, to jest taka energia trudna, ale ona bardzo zależy od nas, tak? Jak my do tego tematu w ogóle podejdziemy, bo mamy różne sfery życia, a jeżeli coś w jednej sferze życia coś nie jest tak, jakbyśmy chcieli i się na tym po prostu koncentrujemy, no i jesteśmy bardzo, bardzo nieszczęśliwi. Więc tutaj mamy taką energię. Zobaczmy e, trudność, z jaką będzie trzeba się zmierzyć, tak? To jest energia miesiąca. Trudność. Mamy e, tutaj asa denarów. Przepięknie. <laughs> Sama jestem, y, jestem księżycowym y, rakiem, więc też to jakby mnie dotyczy i uwielbiam energię właśnie asa denarów. Jest to przepiękna energia, coś nowego. Czy impuls w nas jest wejścia w coś nowego, jakiś nowy pomysł, czy po prostu coś z zewnątrz przychodzi. I tutaj jest właśnie trudność, czy podjęcia tego, czy po prostu właśnie wejście w, w to, tak? Bo możemy mieć jakiś impuls, że coś chcemy zrobić, um, w coś wejść nowego, czy nie wiem, jakiś powiedzmy kurs skończyć, czy iść na jakieś studia, czy po prostu jakaś propozycja pracy, no różnego typu, czy powiedzmy właśnie jakieś sprawy relacyjne, coś się tutaj pokazuje i coś przychodzi do nas i właśnie czy wejść w to, czy po prostu my mamy impuls, że coś byśmy chcieli, a potem właśnie zarzucamy to. Więc to jest ważne, żeby jeżeli jest taki impuls, czy coś przychodzi, żeby w to wejść. No ale jeżeli mamy tutaj pięć denarów, jakby na jeden obszar życia tylko zwracamy uwagę, na który nam, w którym nam nie wychodzi, a tutaj coś się fajnego dzieje w innym na przykład nawet obszarze życia, ale nie, bo my się koncentrujemy, no to faktycznie może być trudno wejść w to, co tutaj po prostu przychodzi, tak? Bo tu ktoś może przyjść właśnie z tym asem denarów, z jakąś propozycją, a tutaj koncentrujemy się tylko na tym, co nam nie wychodzi i w ogóle niczego nie słyszymy, niczego nie widzimy i ten as denarów nawet nie może do nas trafić, tak? Albo nawet mamy jakiś ten przebłysk, no ale właśnie zarzucamy, no bo są tu ważniejsze tematy, które trzeba po prostu rozdrabniać i, i się zamartwiać, tak? No nie jest tak, nie musimy tego robić, to jest, to od nas zależy. Więc piękna energia się pokazuje, zobaczymy, co będzie dalej. Niespodzianka. Hmm, proszę bardzo, niespodzianka, mamy siłę. Więc może niespodziewanie tutaj hmm, przyjdzie do nas energia, siła, która nam y, pozwoli wyrwać się z tej y, piątki y, denarów. Pamiętajmy jedynie co to, y, żeby, y, żeby sobie dobrze radzić z tą siłą, żeby to, ta siła była adekwatna do sytuacji, żeby też właśnie kogoś nie poranić, tak? Więc tutaj na to też zwróćmy uwagę. Ale myślę, że to jest fajna energia, wielkie arkana, więc myślę, że no, jakby odzyskamy tą siłę, tą moc na dłuższy czas, tak? I to nie tylko na miesiąc, bo to może być naprawdę długa energia, może nawet ponad rok ona działać, tak? Z różną oczywiście intensywnością. Może jednak ten as denarów właśnie spowoduje, że dostaniemy tej siły. No, bardzo fajnie, pięknie wygląda. No to teraz przyjrzyjmy się, co robić w takim wypadku. Mamy tutaj e, dziewięć kielichów.
No ja bym powiedziała, żeby się tak nie rozkładać <laughs> może z tymi nogami na biurku. Oczywiście świetna energia takiego spokoju, bym powiedziała, a więc może jakiś ten spokój tutaj przyjdzie jak najbardziej. Zadowolenia z siebie, więc tutaj jakaś może być zmiana, tak jak powiedziałam, czy, czy ten as denarów to spowoduje, że i siły dostaniemy i takiego zadowolenia na poziomie właśnie też emocjonalnym, jakby odzyskamy tą, tą radość, tą siłę. No ale właśnie fajnie byłoby tutaj jakby na tej dziewiątce nie zakończyć, tak? Chociaż myślę, że w, w tym układzie to nie będzie tego zagrożenia, tak? Właśnie, bo tu jest nawet w pozycji co robić, tak? Więc tu chyba nie, nie ma tego zagrożenia właśnie, żeby się rozsiąść i, i żeby po prostu już nic nie robić, tylko jestem zadowolony, zadowolona z tego, co jest. I myślę, że tu nie chodzi o tą bierność, tak? Ale o ten spokój, że w końcu jakby na poziomie emocjonalnym odzyskamy te siły i spokój, harmonię. Może, tak jak powiedziałam, dzięki temu asowi dena, asowi denarów, tak, denara i tutaj wszystko się jakoś fajnie odmieni, tak? Więc no przepięknie, jak na razie przepięknie się to wszystko pokazuje. Czego lepiej nie robić? No, mamy tutaj cztery kielichy. No, żeby właśnie znowu nie wpaść, bo czasami tak bywa, że jest jakaś tam euforia, jest siła, no ale później jest spadek i żeby nie wpaść właśnie w tą energię czterech kielichów, czyli a po co mi to, a nie chce mi się, a znowu to samo, czy nudne. No, żeby nie wejść w tą energię, tak? <clears throat> No bo jednak cały czas ta euforia, to zadowolenie nie będzie, tak? To zawsze jest sinusoida, a więc tutaj też czyha jakieś takie zagrożenie, bym powiedziała, żeby właśnie z tej euforii, z, z takiego poczucia siły, znowu nie wpaść w jakieś takie znużenie, tak? Dobrze, więc dobra wskazówka. Wynik, podsumowanie tego czytania. Hmm, proszę, mamy tutaj arcykapłana, więc tutaj nie wiem, czy to jest nasza energia, czy to jest czyjaś energia. Jeżeli potrzebujemy jakiegoś mentora, tak, i, i powiedzmy właśnie chcemy się w jakimś temacie kogoś poradzić, jak najbardziej myślę, że to będzie dobre, tak? Ale jeżeli, no to też będzie bardzo indywidualne, jeżeli myślę, że ktoś by chciał nam jakoś tak narzucać swoje zdanie, to też z jakąś delikatnością, tak, żeby tutaj na tą siłę uważać, bo siłę mamy, no żeby tutaj balansować, tak. No może jeszcze coś dobiorę do tego arcykapłana, tak, bo to może być bardzo pozytywna energia, ale też to może być taka energia, y, która tutaj coś by chciała nam narzucić i niekoniecznie to, y, co jest dla nas naprawdę dobre, czego po prostu potrzebujemy. Więc jeszcze tu dam. Mamy tutaj dziesięć kielichów. Może to też dotyczyć lub być osoba z naszego tutaj, z rodziny, tak? Może to <clears throat> właśnie być jakiś mentor z rodziny, może jakaś osoba właśnie starsza też, która tutaj może jakąś radą nam służyć, ale tak jak powiedziałam, ponieważ no, tutaj może różnie wyglądać, więc jeżeli potrzebujemy tej rady, jak najbardziej tak. Jeżeli ktoś, bo jest to na przykład nasza energia, jeżeli ktoś z naszej rodziny potrzebuje takiej rady, prosi nas o nią, jak najbardziej też możemy służyć nią. Ale uważałabym wtedy, kiedy ktoś chce nam coś narzucać, a nie do końca na przykład nam się podoba, jest to zgodne z nami, z naszymi wartościami, to tutaj bym to y, przeanalizowała. Tak samo no, starałabym się też nie narzucać. Oczywiście można powiedzieć, co myślicie na jakiś temat, ale krótko, jeżeli ktoś uważa inaczej, no to też po prostu już nie nalegać. Jeżeli ta osoba będzie chciała skorzystać, to skorzysta. Żeby nie być właśnie takim, <clears throat> takim, nie uzurpować sobie jakiejś tej, tej, tej wiedzy, że wszystko tylko, tylko my wiemy i tylko my możemy tutaj dobrą radę dać, tak? Każdy ma prawo sam decydować, co jest dla niego dobre. Na spodzie mamy gwiazdę, więc myślę, że dobra energia, że idziemy w dobrym kierunku, że wszystko to, co się dzieje, przybliża nas do naszej drogi. Na spodzie mamy siedem, siedem denarów, więc też nowe drogi, nowe możliwości. Wchodźmy w nie, próbujmy, gdzie to nas zaprowadzi.
Czy nas to przybliża właśnie do naszego celu, czy to będzie forma jakiejś lekcji po to, żeby skorygować te nasze właśnie, naszą drogę. To też myślę, że jest bardzo potrzebne, tak? Ponieważ jeżeli są jakieś drogi, to żeby zobaczyć, czy to jest ta droga, czy ona nas przybliża do naszego celu, no to trzeba na nią wejść, żeby wiedzieć, czy to jest to, czy jednak chcemy troszeczkę czegoś innego i wtedy spróbować innej drogi, tak? Co znajduje się w innym kielichu. No super, myślę, że bardzo fajne czytanie dla raków na listopad dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!